Siema, siema, z Brajuuu dwa tysiące dwanaście i witam was na moim kanale. Będziemy dzisiaj robić e, piekło niebo. Może część z was o czymś takim słyszało. Będziemy to na takiej podstawie robić. E, na bloku technicznym, ale wy możecie sobie jakie chcecie kartki wybrać. I no to zaczynamy. Dajcie lajki i subskrypcję na kanale. Dobra. To pierwszy krok. Trzeba, za chwilę wam pokażę, jak to trzeba złożyć, bo tutaj muszę najpierw sam złożyć i tyle wam będę pokaz-, za chwilę wam pokażę. Mm. I powiem, trochę ciężko to trzeba składać, ale może wam się uda. Nie wiem, czy mi się dzisiaj uda, ale mam nadzieję, że tak. Dobra. Macie coś takiego. Popatrzcie. Robiliście coś takiego i musi tutaj, patrzcie, te tutaj rogi muszą być równo z tym. Nie? No i teraz e, musicie to mocno dociść. Dobra. Teraz bierzecie nożyczki i tniecie e, to tutaj, ten cały kwadrat od tej linii. Więc ja sobie to wytnę. Dobra. Macie coś takiego, taki trójkąt. Widzicie? <clears throat> Trochę chrypkę. I macie coś takiego. No i teraz jest trochę ciężki okres, którego możecie nie zrozumieć. To złożę, to jest trzeci krok, na którym trzeba równo też to złożyć. Za chwilę wam pokażę co. Muszę sam to zrobić, a to jest bardzo ciężkie. Naprawdę. Może zepsuję swoje piekło, nie wiem. Może to jeszcze utnę, ale wy tak nigdy nie róbcie, bo jak to zepsujecie, to to będzie niefajnie po prostu. Szybko utnę. Wy tego nie widzieliście jak coś. W sumie jeszcze to ucinam. Tak, żeby po prostu było równo i żeby mi się to udało. Jak wy będziecie mieli bardzo równo, to trzeba. I wyjdzie, po prostu to wyjdzie.
Dobra. O nie. Dobra, trudno, może wyjść. No i patrzcie. Macie coś takiego, bo to trzeba tak... I patrzcie, to sobie z tego taki trójkąt. Widzicie? Musi być e, widoczny coś takiego, taka linia, widzicie? Taką linię. No i potem e, tak, e, w taki... No macie ten e, kwadrat i macie taki trójkąt na środku. No i potem musicie ten, e, musicie ten kwadrat złożyć w prostokąt. No i macie coś takiego i drugi raz nie, bo się nie da. No i teraz trzeba odłożyć kopertę. E, ja sobie to ołówkiem tylko zrobię. E, sobie zaznaczę tutaj środek. Środek. No i dobra. I teraz składamy. E, na takiej zasadzie to działa. Za chwilę wam pokażę, bo tutaj najpierw to trzeba zrobić. Macie coś takiego? Patrzcie, składacie i tak cztery te boki na środek. No i dobra, macie coś takiego. I odwracacie na drugą stronę, gdzie nic w sumie nie macie. I teraz tak samo robicie, jak było przedtem. Czyli składacie znowu w kopertę. Dobra. I macie coś takiego na tej stronie. I teraz odwracacie na tą stronę i macie tutaj takie równo kwadraty. No i w sumie to już jest koniec, bo teraz tylko te kwadraty musicie palce dać. E, trochę ciężko tam palce dać, ale no ja to, ja, ja to sobie jakoś dam radę. Dobra. Nie, tu mi się zepsuło. Mm. O nie, najgorzej, najgorzej. Jeszcze raz muszę tak złożyć.
Nie udało mi się prawie. A był koniec już odcinka, jakbym to nie złożył. Jakbym tego nie złożył. Dobra, i jeszcze druga próba. Może to tak naprawdę w nieskończoność robić. No czemu to mi się... Nie. To muszę tak was umocować. Mam tu gdzieś młotek, ja to muszę chwilę. Dobra. <laughs> Potukłem sobie to. Żeby mi to było lepiej. O. O. Finał, finał, finał. O nie, bo ja tutaj tego palca nie mam. Halo. Dobra, finałowy moment. Finał moment. Dobra, uf, uf. Wychodzi, wychodzi, tak. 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 Muszę sobie tro- trochę teraz rozruszać. No i macie coś takiego. Tylko tu mam trochę nacięcie, bo... No patrzcie. Widzicie, bo tutaj jak ucinałem tamten pasek, to mi się tak zrobiło, ale dobra. Mamy? No i teraz nacięcie w komentarzu, który lepszy, bo ten mniejszy jest. Ten mniejszy. Teraz sobie tego większego pokolorujemy. Na przykład na... Nie wiem, muszę sobie tam byle co narysować. E, chwila, wam pokażę, jak to zrobić. E... No i macie takie piekło-niebo, tak? No i potem kładziecie na te cztery boki i tu macie taki środeczek, naciskacie. I wam się robi tak na drugiej stronie, tak jak było wcześniej, i zakolorujecie. Tam byle co. Nie wiem, ja, ja coś tam narysuję. Um, sobie narysuję piekło i niebo. A co mi szkodzi? I powiedzcie mi, jak wam minął po prostu Halloween. No i bardzo fajnie, miałem maskę Momo, nie wiem, czy znacie taką postać, Momo. Mm. No i wszystkich prawie wystraszyłem tą maską. Więc nawet fajnie. Robiłem nawet tam dokładnie, ale Mm. No ja zbierałem dużo cukierków. Nie wiem jak wy, czy wy w ogóle zbieraliście cukierki. Bo ja miałem dużo ich i no fajnie. Jakby zawsze po jakimś święcie, gdzie e, zawsze po jakimś dniu, gdzie było fest fajnie, na przykład nie wiem, po, po urodzinach lub po różnych takich świętach, co jest fajnie, no to zawsze mi tak jest smutno, że jednak się ten dzień kończy i dopiero to będzie za rok. Nie, naprawdę, mi jest tak zawsze smutno, że to będzie dopiero za rok, że to się już skończyło i będzie to dopiero za rok. Więc ja tak mam. Że na przykład ja już wychodzę z tego, na przykład, nie wiem, jestem na Halloween i wychodzę z tego strasznego budynku. E, bo na przykład tam mam imprezę i takie, już wiem, że już Halloweena jest koniec, bo już nic nie będziemy robić. No i już mi już tak smutno, że dopiero za trzysta sześćdziesiąt pięć dni to będzie. No. No ja sobie tutaj koloruję. <laughs> mm. No. No i Halloween się skończył, no. Niestety. Ale było strasznie. Naprawdę. Pojechaliśmy do domu strachów i naprawdę było strasznie. Dobra, pierwszą mam. I teraz tylko czarnym prawie. Tego ludzika. To jest, to jest w piekłem. To jest, to jest w piekle. Teraz tylko tego ludzika zrobić. A, diabeł. Dobra. Mamy diabła, takiego średniego. Teraz kolorujemy niebo. Powinienem niebo pierwsze pokolorować, ale już, już nieważne. Jaki tu mam syf w ogóle. Na tym stoliku. No i dobra, no szybko, szybko, szybko mi się jeszcze kamerka wyłączy. Jak mi się włączy, to bardzo przepraszam. Naprawdę. Taką mam kamerę. Nie, nie mam kamery, tylko telefon. Więc bardzo was za to przepraszam. Że tak to będzie. Czasami może włączyć kamerę, a mam... No nie, ale mam dużo pamięci. Mam aż siedemdziesiąt sześć pamięci. Więc powinno mi starczyć. Na razie to trwa dwanaście minut. Prawie dwanaście minut.
Więc nawet długi odcinek dzisiaj nagrywałem. Szybko, szybko. Ja się tak śpieszę, bo mi się kamera wyłączy, to będzie nie fajnie. No bo jednak znowu ten, ja już raz nagrywałem teraz odcinek i mi wyszło o takie piekło, nie? Bo tutaj zrobiłem arbuza i mi się kamera wyłączyła. Teraz sobie usunąłem aplikację i mam więcej pamięci i różne duże pliki. Więc mam więcej pamięci. No i szybko, szybko. Już prawie skończone. Kolejny ludzik teraz będzie. No i teraz tylko czarny. I w sumie kolejny ludzik skończony. Czyli Bóg. Eee, rysuję mu skrzydła. Skrzydła są trochę głupie, ale trudno. Dobra. Można powiedzieć, że skończone. Jeszcze wam szybko pokażę, jak to wygląda. Z perspektywy mojej perspektywy, tylko to muszę znowu... Czarny, nie uciekaj mi. Ja to robiłem teraz właśnie mazakami. E, no i teraz znowu muszę... Jak mi to wyszło? Jak mi to wyszło? Ej, no całkiem fajnie. Całkiem fajnie. Naprawdę całkiem fajnie. Ja jestem praworęczny. Więc ja teraz trochę nie będę dokładnie tego malować, ale... Nie, dobra, wolę sobie... Wolę sobie o tak z... Muszę... Muszę... O tak. I teraz mam tym białym malować te oczy. Tylko po tej stronie, tak, na tym białym, o na tym. Dobra. Maluję te oczka. Super. Te oczy są bardzo głupie. Naprawdę, bardzo. Jeszcze to z złej strony zrobiłem. No nie. Moje oczy. Nie. Albo może to się jeszcze jakoś uratuje. Takimi trochę większymi oczami. Dobra, może bardzo większymi.
Tak po prostu, żeby to piekło niebo uratować. Dobra, nie, to już totalnie będzie wyglądać jak jakieś, nie wiem co, już nie powiem do kamery, bo się... Moje piekło niebo w moim wykonaniu. Napiszcie w komentarzu od jeden do dziesięciu. Ja bym powiedział aż zero, bo to... Dobra. To tak, tak mi wyszło. Teraz wam pokażę, jak mi to wyszło. No, zamknij się. To mi tak wyszło, o. Widać to? Widać? Mm, widać. Mm, tak mi to wyszło. Ech, źle, bardzo źle. Mogę to oczy trochę dalej zrobić i by było takie... Dobra, więc pa!